Ja siemanko, z tej strony Max i dzisiaj będziemy sobie grać w Mineblocka. Chyba tak to się nazywa. Będziemy grać sobie na telefonie. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na naszym kanale, jeżeli chcecie kolejne odcinki na tym kanale. Przepraszam Was za to, że nie było przez długi czas żadnego filmiku, ale teraz chyba filmiki będą się pojawiać codziennie. No i tak, będzie dobrze. Jeżeli nie będę miał czasu, to nie będzie. Jeśli by to gdzieś wyjeżdżał, takie prywatne, to będzie w jednym dniu z 3 filmiki czy 2. Dobra, to co byśmy mogli tu zagrać? Nie wiem, w ogóle nigdy w to nie grałam. Czy w ogóle tu jest, są jakieś gry? Czy co? A tu są chyba. Survival, Creative Housing. Weźmy Creative. To robimy. Stwórz dom. Dobra. Teraz Sky. Stwórz dom, jeszcze raz. Bo nigdy to nie grałem. Dobra. Na razie Sky Forest. O. I co teraz? Jak ma się tepnąć do domu? O co chodzi? Czekajcie. W ogóle nic tu nie ogarniam. Skywars. No. Skyblock. Czekajcie. Skywars. Skywars. Survival. O, czekajcie.
Dobra, chyba mi się zaraz połączy. O, dobra. Mhm. O, dobra. To jak myślicie, jaki zbudować? Jakąś willę może? No, szkoda, że nie mam tej innej wersji. Tej lepszej. Czekajcie. Co budujemy jakiś letni. Taki jasna niebieska szyba. Teraz jakieś drewienko, może taki. Dobra. W początku tu będą takie krzaczki. Tu będzie wejście. Mhm. Tu tak będzie. To tu będzie szyba. Okej. Mhm. Teraz tu dajemy drewno. O tak. Ale są lagi na tym serwie. Na innych mam mniejsze, w ogóle nie mam. A tu gra sporo osób. Teraz tak. Tak będzie. O. Pięknie. Tu później będzie balkon. Okej.
Dobra, później to zrobimy. Ej, dlaczego nie mogłem tu budować? Jakieś lagi straszne. Tu będzie tak. Okej. Dobra, to teraz tu będzie taka znowu szyba. To było ładne. O. Napiszcie w komentarzach jakiś bardzo miły komentarz, bardzo was proszę. Bo widziałem tylko jeden komentarz. Dzięki Prowito, taki miałeś nick. Chyba, jeśli się nie mylę. Ej no, dlaczego to mi się nie chce tak stawiać? To jest jakieś zepsute czy co? Trzeba to jakoś uładnić. Może tu takie drewno. To będzie może ładne. O. O. Tak może być. Mam taki mega pomysł, że tu będzie taka szyba. Tak będzie. O, i tu będzie wyżej. Wszystko. Będzie taki hotel. O! To już nawet ładnie wygląda. Tak będzie dobrze. O, dobra, już mam pomysł. I tu będą potem schody.
Tak. O. O, to będzie dobre. Polecam ten serwer. To jest na telefonie. Ta aplikacja nazywa się Crafting and Building. Zalogowanie jest bezpłatne. Trzeba tylko utworzyć konto a na adresie Gmailu. No i możecie wchodzić na takie serwerki. Polecam. O. Teraz będą takie schody. Dobra. Tak. Teraz to będzie trzeba tak zrobić. Takie pojedyncze schody. O. Dobra. Tu będą potem na kolejne piętro. O. Tak będzie. Kurczę, te bloki jakby znikają. No dlaczego? Dobra. To na tym odcinku to już koniec z tym domkiem. I pokażę wam, jaki to serwer. Mineplex. Tak, Mineplex. I tu mam takie światy. Dobra.
To życzę miłego dnia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Może to będziemy w kolejnym odcinku dokończyć, ale wątpię. Tak za kilkanaście dni. Dobra, to się z wami żegnamy. Miłego dzionka i